No witam w kolejnym vlogu po małej przerwie. Nie było mnie chwilę, tak. Pod ostatnim vlogiem napisałem wam, że w następnym vlogu, czyli w tym, spełnię wasze prośby. Masę prośb, masę próśb dostałem od Mani, ale były one trochę mm, kontrowersyjne, więc spełnię tylko jedną z nich, którą jest pokazanie obojczyka. Uwaga, leci. O, tak mniej więcej tu wygląda. Ugh. Michał osiemdziesiąt osiem S L A miał rację, miał. Ale nieważne. Druga prośba główna. Yy, prośba missus Guitar kropka p l, która poprosiła, bym nagrał vloga o muzyce, o tym, o graniu na gitarze, o moich płytach i tak dalej. Będzie o muzyce, ale będzie trochę inaczej niż sobie zechciałaś, ponieważ opowiem wam o... Co to może być? Tak, bilety z koncertów, na których byłem w swoim życiu. Mam jeszcze inne muzyczne kolekcje, ale to kiedy indziej. Dziś jedziemy z biletami. Pierwszy bilet. Tak, koncert Mysłowica. Mój pierwszy prawdziwy koncert. Pięć lat miałem. Wtedy już wam opowiadałem zresztą o tym, także nie będę nad tym dłużej się zajmował. Drugi bilet. Nie byłem na tym koncercie, ale mam bilet z mojego taty. Następnie mamy... Oj, one chyba nie są chronologicznie ułożone, chwila. A nie, są, są. Dobra. Kolejny bilet. To nie jest mój bilet, ale byłem na tym koncercie. Po tym jak pobiłem gitarowy rekord Guinnessa i na wrocławskim rynku znalazło się masa, masa gitarzystów, chyba niecałe dziesięć tysięcy. Miałem bilet za jedyne czterdzieści złotych na Deep Purple, ten kosztował sto dwadzieścia i tak dość tanio. No był to wspaniały, wspaniały koncert. Mm, szkoda, że nie mam takiego biletu. Cholera. Biletu na Red Hotów. Byłem na tym koncercie, ale nie mam, nie mam po prostu biletu. Nie zachowałem sobie, nie myślałem, że będę chciał jeszcze wtedy kolekcjonować to. To był koncert w Chorzowie chyba w dwa tysiące siódmym roku. Był super, super, super. Mój niby ukochany zespół, tak. Ale Deep zrobił znacznie lepszy koncert, wam powiem. Kolejny, yy, kolejny bilet.
A, bilet z koncertu Porcupine Tree. Koncert był mocno średni według mnie. Przed Porcupine Tree grał chyba najgorszy zespół, jaki znam. Rose Camp się nazywa. Na nagraniach studyjnych nie brzmi tak źle, ale na żywo okropny był. Na YouTubie możecie zobaczyć sobie nawet live'y tego zespołu. Rose Camp, R O S E K M P. Na YouTubie nie będzie to brzmiało oczywiście tak paskudnie, ale uwierzcie, że było. Kolejny bilet to bilet z trasy koncertowej Mam Talentu po drugiej edycji. Aż dziewięćdziesiąt złotych, nie, sorry, siedemdziesiąt cztery złote. Strasznie drogo, za drogo. Nie był to taki show, żeby kosztował aż tyle, zwłaszcza że za taką cenę można pójść na dwa koncerty polskich wykonawców, które są ciekawsze znacznie, naprawdę, no nie zachwalam. Następny bilet z koncertu A C D C w Warszawie, dwa tysiące dziesiąty rok, dwudziestego siódmego maja. No najlepszy koncert, na jakim byłem. To muszę przyznać, że był po prostu odjazdowy, odlotowy. Wow, o, niesamowity. Następny bilet. Akurat. Yy, Równie świetny koncert. Szkoda, że było sporo opóźnienia. No, zespół, którego znałem tak naprawdę mało przed koncertem. Po koncercie strasznie się zainteresowałem i teraz znam go dość dobrze, bym powiedział. Wow, no super jest. Poszedłbym bardzo chętnie jeszcze raz na ich koncert. No chyba to jest yy, zespół, na którego koncert jeszcze raz bym poszedł właśnie najchętniej. Akurat. Kolejny zespół, Gotan Project. Nie interesuję się tym zespołem, jednakże mama moja bardzo chciała, żebym poszedł z nią na ten koncert i poszedłem. Było nieźle nawet. Elektronika połączona z muzyką latynoską. Naprawdę ciekawe. Chociaż nie dla mnie do słuchania, jednakże muzyka na wysokim poziomie. Jedyne co, to bym wywalił jednego z D J-ów tam, bo jest ich tam aż dwóch. Nie są według mnie potrzebni. Jeden by zdecydowanie wystarczył. No i ostatni bilet na koncert Grubsona w maju, tfu, w marcu tego roku. Super koncert, mój pierwszy koncert hip-hopowy. Powiem wam, że koncerty hip-hopowe znacznie się różnią od rockowych. Na hip-hopowych na pewno nikt cię nie podepcze, nie dostaniesz przypadkiem pięścią albo po prostu ręką w twarz. Raczej małe są szanse na wyrąbanie się na ziemię.
Ogólnie fajnie. A wy, vlogerzy, pokażecie mi swoje kolekcje biletów? Chętnie zobaczę odpowiedzi. Czekam. Pa, pa. Na razie. Nie. Hej, na razie, pa.